Każdego roku setki osób łamią kręgosłup, skacząc do wody w miejscu do tego nieprzeznaczonym, najczęściej z brawury lub dla szpanu. Od czternastu lat Fundacja Integracja prowadzi kampanię ostrzegającą młodzież przed niebezpieczeństwami takich skoków. Jednak walka o uwagę młodego widza we współczesnych mediach jest coraz trudniejsza. Fundacja potrzebowała czegoś nowego, czegoś, co pomoże dotrzeć z przekazem do jak najszerszego grona młodych odbiorców przy użyciu minimalnych nakładów finansowych. Pomogliśmy im to zrobić. Jak? Wykorzystując platformę Allegro, rozpoczęliśmy od stworzenia serii absurdalnych produktów niezbędnych prawdziwemu mężczyźnie nad wodą. Szacun tropików, olej do opalania o smaku ciepłej wódki, który barwi skórę we wzory typu tribal. Beton, wodoodporny żel do włosów o trwałości siedmiu dni roboczych oraz slipy jumbo chroniące przed efektem zimnej wody. W imieniu fikcyjnej firmy Brawurex wystawiliśmy je na Allegro. Opisy produktów dla mężczyzn żądnych podziwu, na jaki zasługują, pełne były prawdziwie męskich benefitów. Szyk, szpan i szacunek. Już teraz dostępne dla wszystkich tych, którzy najpierw działają, a potem myślą. Ofertę kończyła wizualizacja skoku z dużej wysokości, odkrywana w trakcie przewijania strony z aukcją. Zanim dokonasz zakupu, wyobraź sobie, co może dać ci nasz produkt. Wyobraź sobie, jak słońce muska twoje opalone ciało, gdy szykujesz się do skoku. Czy wyobrażasz już sobie wpatrzone w ciebie piękne kobiety? Czy wyobrażasz już sobie kolegów robiących zdjęcia twoim wyczynom? A czy choć przez chwilę wyobraziłeś sobie, co może kryć się pod taflą wody? Płytka wyobraźnia to kalectwo. Dzięki bezprecedensowemu użyciu oferty handlowej jako medium oraz mieszance humoru z nieoczekiwaną, poważną puentą, przekaz szacunu tropików dotarł do ponad siedmiuset tysięcy osób, a historia nietypowej aukcji podbiła strony główne większości polskich serwisów informacyjnych w zaledwie kilka dni. Ci, którzy kliknęli kup teraz, nie musieli za nic płacić. Zamiast tego wysłaliśmy im w prezencie koszulki szacunu tropików, zapraszając ich do grona ambasadorów kampanii.